Co w nocy działa? Co w nocy działa? 24/7 ma pracować. Zobacz, jaki jest zadowolony z roboty. No, on jest bardzo zadowolony z roboty. Widać to po jego oczach. Będzie wybierał, kiedy pracuje w moim obozie pracy. Znaczy, w mojej kochanej zagrodzie z Pokemonami. Gdzie wszyscy żyją szczęśliwie. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Dobra, gdzie te małpy za... Gdzieś tutaj były. Z bossem się walą. Znaczy nie, z mamutem, ale jaja. Kurde, to muszę powiedzieć, że jest na Giga Plus, bo taka prosta mechanika, że są jakieś tam zbóje, które się respią i biją z innymi, to sprawia, że świat żyje swoim życiem. Masz wrażenie, że ty jesteś rzeczywiście w wiarygodnym świecie. To to samo było w V-Rising, gdzie nie czujesz się, że za rogiem wszyscy czekają, żeby wyskoczyć na ciebie i ciebie zaskoczyć, coś ci dać, tylko ty idziesz i tam się coś dzieje i widzisz, o kurde, ktoś walczy z kimś. Możesz się dołączyć, możesz obserwować, nie? To jest mega na plus akurat, to muszę przyznać. Dobra, dawaj tą małpę z***ną. Ła, <laughs> atakuj! No i zaraz się wypalę. No już zjebał tą małpę, strasznie nieprzyjemne jest kontrolowanie tych command inne daj, no ale no komendy, no jaką komendę mogę mu dać, no? Command focus on same enemy, attack aggressively, no to nie chodzi o jaką on ma komendę, tylko o radius, jak reaguje, no. No i zobacz, no i właśnie, nie? Oni k***a. Jeleń strasznie mocny. Giga mocny jeleń, nie? Może tego spróbujemy. No dawaj, dawaj, dawaj. Iść, don't attack! No i a idź w cholerę z tymi Pokemonami z***anymi. <laughs> Powinien być jakiś taki szybszy ten command na odwoływanie, coś w tym stylu. Ale pancerza nie mam, niedobrze. I w ogóle co to za jajo? Dark Egg. Ale bym se wykluł takie jajeczko. Tak aggressively. Zobacz, lecą, lecą. I co? I gówno. O! No. No. No dawaj, dawaj. Tak mnie trafił, kumasz? Kumasz to? Nie! O, teraz się udało uniknąć. Dawaj, dawaj, dawaj! Nie! Dawaj, dawaj, jeszcze jeden, jeden rush, jeden rush. Wow, dawaj. 27%, no szanse chyba małe, co? <gasps> Jest, mamy to! Złapany! Normalnie. Bosik zrobiony, tak o. I to złapany za pierwszym razem, na 20 parę procent. Bang. Chillet. Chileta żeśmy złapali. Kurde, tylko że on do bazy poszedł. Do bazy poszedł, cholera, bo już miałem owce przy sobie. <laughs> Pasuje robota, bo teraz możemy tak, inkubator sobie odblokować. Tylko problemem jest to... A, dobra, mamy jeszcze jednego bossa, jakbym pokonał, to bym miał wtedy na inkubator.
Bez kitu, to tutaj priorytetem jest. I mamy też poziom, bardzo dobrze. Może do weight sobie dodam. Gdzie ten chillet? O jest, chillet, dragon, ice'owy dragon. Ale super. Ciekawe, czy można na nim jeździć. Jeździłbym na takim. Ciekawe, czy on jest silniejszy od tych zwykłych Pokemonów. Też nie wiem. Baby don't... O, siodło. Tak. Tylko hornów nie mam. Więcej hornów, ingot. Będziemy musieli przepalać ten. Medicine. O, dobrze, będziemy steki z Pokemonów robić. Tasak też jest, bardzo dobrze. Też lepszy ten, lepszy armor. No i git. Kurde, jeszcze siekierkę mogłem sobie odblokować, ale nie starczyło punktów. Kurde, to bym chciał jeszcze złapać. Dawaj. Nie atakuj, nie atakuj! Nice, mamy go. Bang, kaprity. Kaprity złapany. Małpę jeszcze trzeba. Małpę to chyba solo bym musiał zrobić, bo... Albo czekaj, wezwę tego. Może ten niech tylko jedną bombę przy... I dawaj te małpy. Małpa, wracaj. Ła! Atakuj! Nie no, zobacz, no nie atakuje. Dobra, chyba się złapie. Dobra, nice. A, bo tryb był z nim chyba, no dobra, nieważne. Focus on same enemy. No zapomniałem, że im dałem w poprzedniej walce, żeby nie atakowały. Dobra, git. Dobra, jeszcze parę wodnych byśmy pokonali? Parę wodnych byśmy pokonali i żeby sauny im postawić, nie? Bo wydaje mi się, że już powoli są mocno zestresowane te... A, to jest martwy. Nieważne, XD. U, skrzyneczka tam jest. Low grade medical supplies. I strzały. I gold coin. O, tam są te wodne. Desant! No i chyba nie dolecę. Lecę. Ja utonę, bo muszę tutaj. Bo się utopię! Bo się utopię! Not like this! Please, no! Wyłaź z tej wody. Na litość boską. Wyłaź z tej wody. Szybko. Wyłaź z tej wody! Wyłaź z tej wody! Dobra, ale stres. I mam tutaj medykamenty te jakieś. Low grade medical supplies. A, nie mogę. 9 mamy. To chyba jeden mam w bazie, to akurat będzie na saunę. Caprity meat. Nice. Lambal mutton. Musimy naprawić armor. Nie, ten armor to jest do wywalenia w ogóle, bo będę senowy robił. Mogę go w ogóle ten? Po prostu wyrzucać takie rzeczy, czy jest możliwość później, nie wiem, jakiegoś rozkładania na części tego? Nawet nie wiem. Jajo tam jest. No nie, no. O dobra. Dawaj to jajo. Ty, a gdzie jest ten? Gdzie jest śmierdziel? No a 38 mamuta raczej nie zrobimy jeszcze. To jeszcze nie te progi. A możemy tutaj szybką podróż do domu zrobić w sumie. A może jeszcze jednego tego? Liska? Bęk. Atakuj go! Głupku! O go zmiótł z planszy. Nie było tematu. Jak zrobić ten lepszy strój? A, to ja muszę chyba lepszą tą. Zrobię sobie tak, lepszy łuk. Muszę chyba zrobić tą lepszą ławkę. High quality workbench. Czyli gwoździe, wood, ingot. Ten furnace musimy zrobić. A gdzie ten furnace postawiłeś? Tutaj. O, lisek to ogarnie. Super sprawa. Akurat 10 tych będzie. My potrzebujemy ile? 15, kurwa. Gwoździe też trzeba zrobić. Okej. Na inkubator jeszcze nie mamy części niestety. O, saunę. Drewno. Tu będzie drewno. Ile jeleń nakopał drewna? 145. Dawaj im saunę stawiamy. O, ale będzie sauna. Gdzieś na środku niech się kąpią. Albo nie, tu przy jeziorku będą miały taką ten chill area. Tutaj. O. No odejdź!
Ale ten jeleń dużo żre. Jocie kręca. Możemy tu jakieś, nie wiem. O, jagódki dawaj. Dobra, jest łuk. To ten stary łuk wyrzucić? Albo zostawię go w skrzynce, tak na wszelki wypadek. Ale najpierw go naprawię, żeby był naprawiony. Old bow. Jakieś jajka. Ale bajzel tu się robi. Horn już chyba mam wystarczająco, żeby tam siodło zrobić, dlatego. Tak mi się wydaje. Ten strój zrób lepszy w tym stole? No nie, nie w tym stole, bo to musi być ten lepszy stół. Nie o te stroje, to nie są te stroje, które ja chcę zrobić. Muszę mieć lepszy stół. A do tego potrzebujemy jeszcze 5 sztabek. Trzeba by jakieś ore tutaj nakopać. Właśnie, siodło dla tego śmierdziela. Aldium brakuje. Ajajaj, czekaj, idę zobaczyć, ile mamy kamienia. 34, mało nakopał w sumie. Zaraz zmienię drużynę, na spokojnie! Nie denerwujcie się! No, więcej paldiuma. Trzeba by tutaj paldium zrobić. 7 tylko. Dobra, musimy ore skopać. Ten tutaj robi drewno, dobra. Kativa sobie odpoczywa. O, <laughs> zobacz. Lis w saunie normalnie chilluje bombę. <laughs> Boże, jaka ta gra jest głupia. Czy tutaj te stworki ewoluują? Chyba nie, ale nie wiem. Powiem szczerze, że nie wiem. Trochę jestem z tyłu, jeśli chodzi o eksplorację tej gry, bo se tak gram z doskoku pomiędzy intensywnymi sesjami esportowymi w Dark and Darker. Noc jest, kurde, no musimy jak najszybciej te ore zrobić. Czekaj, tu jest to ore. Jak się dzień zacznie, to musimy wyprodukować te 5 jeszcze sztabek. Ile możemy? 10, o, zajebiście. Także będziemy mieli sztabki i jeszcze, żeby zrobić ten lepszy workbench, potrzebujemy gwoździe. A gwoździe gdzie się robiło? Tutaj? Tutaj. A, ingoty są potrzebne. 10, czyli 5. No to akurat będzie. Dobra. Zaraz to ogarną. Dawaj, dawaj, rób te gwoździe, szybko! Pingwin żyga? On myje domek, bo to jest pingwin minia. Kurde, to siodło bym chciał zrobić, nie powiem. Jeszcze 3 paladiumy, ale ingotów dużo. To na razie nie mam na to, bo wolę zrobić te narzędzia i muszę sobie lepszy pancerz zrobić, bo inaczej będzie kaplica. Jak tam te gwoździe? Robisz czy nie robisz? No robi, robi, dobra, jest gitara, są robione gwoździe. Lisek tam też robi sztabki. Robi się dzień, więc może w międzyczasie ja bym jeszcze więcej tego nazbierał. A tak. Zmieniamy drużynę, mianowicie wydaje mi się, że już mamy dużo wełny, więc na razie bym owce może tutaj odłożył. Tego na pewno chcę, Chileta chcę w swojej drużynie. Co robi ten Capri? Małpę na pewno potrzebuję, małpę potrzebuję tutaj, żeby małpa porządek robiła. Ten też Depresso potrafi być górnikiem. Kurde, Kremisa chyba też na razie wyjmę i damy może tego Depresso tutaj do roboty. Będzie trzeba posprzedawać te Pokemony wszystkie. Dobra, pokaż mi tego. Przyzywam cię. Jaki fajny! Ale totalny kozak. Ciekawe, czy na niego można siodło dać. Ale fajny. Normalnie, jak z tej opowieści, nie? Czemu ty tak wolno robisz te gwoździe? O co tutaj chodzi? Pomogę ci trochę, bo za wolno to idzie. Z Neverending Story, no. Bez kitu. Nie pamiętam, jak się nazywał ten taki psowąż. Film w ogóle z dzieciństwa. Para, param. Jeszcze jeden Berry Plantation i będziemy mogli w ogóle ulepszyć sobie ten. Nie głupie, żeby to zrobić. Mogę to teraz zrobić? Jeszcze jeden... Tak? Tak to wygląda? Czekaj, pokaż. Ta, bez kitu. Jeszcze jeden Berry Plantation i będziemy mogli to zrobić. No kamienia brakuje. Szybko! O, ci we dwójkę teraz wydobywają, to dwa razy szybciej powinno być. Ten jaki w... <laughs> Ja cię pierdolę. <laughs> You okay, bro? <laughs> To jest chyba jakiś polski Pokémon, widzowie, mi się wydaje. To jest Pokémon z Polski. <laughs> Ajajaj. Tylko czy tutaj, kurde, nie zmieszczę chyba drugiego, co? Drugiego Berry Plantation tu. No, a nie, zmieszczę. Zobacz, zobacz, jakby tak, no trochę na skałach to by było, ale na chillu. Zobacz, pyk, pewnie. Jagódki będą produkowane. Teraz też ten drugi workbench, lepszy. Bank. Tutaj na przykład jakbym ustawił. Tu się nie zmieści. Gdzieś indziej musimy to ustawić. Może na przykład... No szkoda, że one się ten... Irytujące to jest, że... A jakbym tu Nie, no tu nie wejdą, bo one mają problem z wchodzeniem tutaj. Cholipka. Nie wiem, czy tej bazy zaraz nie dole w bo ta baza to jest gówno warta. Chyba tak robię, nie? O! Ty, w las chyba. I co, teraz nie mam problemu, żeby wleźć na tą platformę? <gasps> Mogę siodło zrobić. Ale nie, bo wtedy nie będę miał na ten workbench. Nieważne. Jakbym tutaj postawił, zobaczmy. Okej, bo one od tej strony podchodzą, to może dadzą radę? Nie, wchodzi, ty, zobacz, idzie ten f***ny polski Pokémon, kur... <laughs> Nie mogę. O, teraz zadowolony, zobacz, bo przestał pracować i się uśmiechnął od razu. <laughs> Dobra. O, i tutaj mamy Pelt Armor. 10 leathera. Leathera mamy. Myślałem, że mamy więcej leathera, ale dziadostwo. Ingotów więcej. No, musimy, kurde, zbierać rzeczy bez kitu. Nie, no mam 18 tych. Jak to? Czekaj, leather mam... A nie, 9, dobra, 18 to towarzy, jestem debilem. Dobra, jeszcze tutaj bawełnę niech robią. Ktoś to ogarnie pewnie, mam nadzieję, w końcu, kiedyś. I tutaj możemy ulepszyć. Nice, 8. poziom. I możemy jeszcze jednego dać. To kogo tutaj dać? W sumie nie mam żadnych innych, które by były potrzebne, nie? Bo jednego wodnego mamy, to ten podlewa, ognistego mamy. Nie wiem, którego tutaj dać. No może do robienia bawełny. Nie mam żadnych innych takich, które tutaj mogłyby coś robić. Ten dużo żre, to nie będę go wypuszczał. Niech jajka robi kurczak i pasuje. No, dobra, pingwin tutaj pracuje. Kotek się kąpie. Jagódki są. Żarcie im trzeba tutaj dorzucić. To weźmę dla siebie. Dobra. Lama skór nie daje? Daje skóry lama? Ty, może daje. Ta, daje, pamiętam, daje. Dawaj lamę zamiast tego. Szybko tą lamą zapalaj i produkować. Produkuj, szybko. Jakie pończoszki w ogóle ma, zobacz. No dobra, tu chłopaki dobrze robią, jest produkcja. Gumbos nie mam pojęcia co robi, z lisem coś tam kombinuje. No dobra, jak wyglądamy z pokebolami? 13 pokeboli zostało, to jest mało dosyć. Wezmę może tą skałę, każę im przerabiać w grinderze na palladium. 10, niech będzie. I teraz by na pewno są potrzebne nam ore, żeby lisek miał tutaj w piecu do roboty. <laughs> Kurwa, jeleń się... <laughs> Ale chillera. Kurwa, normalnie spa jest zrobione. Z owiec chyba skóra nie wypada, nie?
Nie, desant. Ja bym tego chileta też chciał w walce przetestować, nie powiem, że nie. Musimy narzędzia też lepsze odblokować. Ale to do technologii mi brakuje siekierki lepszej. Narzędzia teraz priorytetowo narzędzia zupgrade'ować i ubrania lepsze, nie? To teraz jest naszym priorytetem. I siodło, siodło dla jelenia, żeby jak szef bujać się po krainie. Będzie trzeba w ogóle ten fundament rozbudować. Jak nie robimy takiej bazy, bo budowanie jest obrzydliwe w tej grze, to po prostu zrobię taką wielki fundament i na tym będą stanowiska i essa. Się będę tam przejmować. Czemu wy coś nie pracujecie? Co jest z wami? Obugowały się te śmierdziele. A, tu już nie mogę. Niedobrze, niedobrze. Ale tu mogę. Aha, tutaj mogę, a tu nie mogę. X, D. Najlepsze, że jakby zrobię wooden roof, to on się nie snapuje z tym. Boże, jaka bzdura, naprawdę. Oni to chyba z jakichś asetów po prostu ten system budowania wzięli i wlepili tak o na hejnał. Dobra, wzięli się do roboty chyba. Tak powinno być, tak powinno być. Dobra, lisek tutaj będzie miał co do roboty. I jeszcze tutaj mu dołożymy do roboty. 5 sztabek. Szkoda, że ta lama nie produkuje skóry. Dobra, idziemy na wilki w takim razie. Mam mało pokeboli, ale no trudno. Nie wiem, gdzieś tutaj może pójdziemy, coś takiego. Chociaż tu by było dobrze odkryć sobie ten, szybką podróż. Desant! Właściwie to mogłem użyć szybkiej podróży. A, nieważne. Pff. No dobra, tutaj ten, przejść za to. Dobra, dam radę, dam radę. Desant! Bęk. Ta, do tej wieży, 200 metrów. Jelonki. Widzę, że tam łażą. Te fanty. Można by przetestować w walce tego. Bierz ich! Jest klimacik, co? Dobre bomby tutaj są. A zobacz, ty. No, jelenie są mocne, fest. Mocno atakują. Bardzo mocno. O, skóry wypadają z nich, nice. Nawet nie wiedziałem. Choć logiczne, no nie? Chillet prawie na dupy dostał. Dobra, przejmamy skóry. Chillet, chowaj się. Co to? Liftmunk. Gdzie uciekłeś? Gdzie jesteś? Wracaj tu. Ty, on jest jakiś pokojowo nastawiony, ucieka. Po dupie go obtłukę. Iś! Normalnie, złapałem leśne Eevee, Liftmunka. Tak o. Dobra, gdzie jest ten teleport? Tam, 200 metrów. W tej fortecy? Albo tam dalej. To jakieś ruiny są. O, ten boss się respi? A, czyli bossy można farmić generalnie. To jak zabiję tego bossa jeszcze raz, to będę miał drugą część, żeby inkubator zrobić? Tak? A to by trzeba go drugi raz zrobić. Tylko że nie mam pancerza teraz, teraz nie mam pancerza, to trochę ryski. Raczej jak sobie zrobię ten pancerz, bo mam tą skórę. Ile tej skóry? No tutaj 3 sztuki, to powinno wystarczyć, żeby sobie zrobić pancerz. Trochę ryski, widzowie, trochę ryski. No, Chillet jest trochę ten. Zresztą na niego to wydaje mi się, że jeleń więcej będzie robił, bo jak będzie Chillet na Chilleta, no to raczej lodowy na lodowego tak słabo będzie działać. Lepiej właśnie, żeby miał tego śmierdziela i jelenia. Ja kupiłem na G2A Conana ze wszystkimi DLC za 130 zł, promocja z 620 zł. I kurwa, tak powinno być, wykrzyknik G2A, widzowie. Zobaczcie sobie, może też coś wam wpadnie w oko i sobie kupicie z mojego linka. Będzie mi bardzo miło. I wam też zresztą, jak zaoszczędzicie. O, super. Przykleił się. Dobra, chyba szybką podróży zrobimy, żeby zrobić sobie ten pancerz. Bo i tak już noc nadchodzi, więc będzie mnie mroziło strasznie.
Przepycha tego. Dobra, wracaj do Pokebola. Dobra, do domu, pyk. Punktu na siekierę? Chyba nie mam jeszcze. Czy mam? A nie, mam już punkt na siekierę. A, to mam. Nawet nie wiem skąd. O, dobra, pelt armor. Małpa się tym zajmie. Do pieca tutaj to, żeby lisek miał co przytapiać. Dobra. Jeszcze zbierzemy skały. Ile tutaj skał? O, oni 24, tak się opierają. Jeleń tutaj lepiej pracuje. Zała, jeleń 247. Kurwa, jeleń! Ty jesteś p***em. Coś ty narobił. Tu trzeba ten, skrzynię musimy postawić. Stawiam tu skrzynię. Do drewna. Dobra. Jest już ten pancerz, czy nie ma? Szybko, bo mi zimno. Dobra. Jest git, jest git. Ty, ale jestem, zobacz, jak taka Rafał, jak taka Amazonka teraz. Uuu, jak opiewają te hot pancy. Uuu, normalnie. Lara Croft mogłaby się uczyć wdzięku ode mnie. Dobra, 5 tych, a potrzebujemy chyba 10, nie? Żeby zrobić siodło. Ta, 10 tych. A, i lethera więcej. Muszę iść więcej jeleni zabić. A tu co się dzieje? Czemu oni nie zbierają tego? Nie wiem, coś nie ogarniają tutaj ze zbieractwem. Sam się muszę tym zająć. Dobra, metal pickaxe mamy. Niestety na to potrzebujemy jeszcze ingotów i potrzebujemy jeszcze kamienia. Są tu jakieś agresywne pety poza NPC-tami? No są, no. Kurwa, czemu ten śmierdziel tego jeszcze nie usmażył? Gdzie jest ten kot? Kocie, gdzie jesteś? Gdzie jest mój kot? Ten ognisty śmierdziel. Zbugował się gdzieś? A, on głodny. On gdzieś się musiał sklinować, biedaczyna. Najedz się i do roboty, ale już. A ile potrzeba na ten Medicine Workbench? Może go nie odblokowałem jeszcze? Ja go chyba nie odblokowałem. A, nie odblokowałem go, nieważne. Giwerę dla małpy można zrobić, tak o. I dlatego dla Leafmanka też można kałacha odblokować. No nieźle. Widzowie, nie mogę grać w tego Palworlda. Nie mogę grać w te Pokemony. Bo za przyjemnie już jest na tym strymyku. Za bardzo rodzinna atmosfera, nie podoba mi się to. Dusi się to z moją patologiczną naturą. No, musimy grać w jakieś gierki, co bardziej demogenne są, a nie jakieś urocze Pokemonki z***ne. No, dobra, co ja miałem zrobić? A, zrobić sobie lepszą siekierkę. Nie wiem, czemu tu żaden nie chce pracować przy tym, no ale no whatever. A nie mogę na przykład tego tutaj. Śmierdzielu, szybko! A, bo nie ten przycisk XD. Nie ten przycisk. Kudusiłem zamiast E. Debil. Co to jest gachi roll? Bang! Zobacz, jakie gachi rolle są walone. Tak o, Kiszak lubi to. A ty co robisz, ty? Jeleń płonie! Nie mam pytań. Dobra, mamy lepszy pancerz, mamy lepsze narzędzia, mamy lepszy łuk. Super sprawa. Jeszcze byśmy potrzebowali 10 ingotów, ale nie mamy z kolei skóry, więc musimy i tak iść po skóry, że zanim będziemy mieli siodło dlatego. A ten co robi, ty? Polok! Polok! A środek dnia Polok śpi, nie? Popierdoli mnie. Wstawaj! Śmierdzielu. Nie ma spania. Upset and went to bed. Ale z drużyny. Jego Poloka bierzemy. Pasuje. No, tak powinno być. Co w nocy działa? Co w nocy działa? 24/7 ma pracować. Zobacz, jaki jest zadowolony z roboty. No, on jest bardzo zadowolony z roboty. Widać to po jego oczach. A będzie wybierał, kiedy pracuje w moim obozie pracy. Znaczy, w mojej kochanej zagrodzie z Pokemonami.
Gdzie wszyscy żyją szczęśliwie. No. Ty, a ja odebrałem te kulki? Odebrałem chyba 12 tylko pokeboli mamy, mało. I strzały też mi się kończą, cholipka. No nic. Nie, a... O, ty, tego trzeba złapać. Dinosoma. Dawaj go walimy na łeb. Bierz go! Znowu pomyliłem klawisze. O!
Możesz wejść do pałacu.
Przestań, przestań. O! Kurwa, źle Gachirola zrobiłem, bo akurat odbiegałem. Jeszcze w ognisko wdepłem. Będziesz go atakował, czy nie? 17% tylko. No, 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 zaraz zone-shotuję i tyle będzie. Aha, no pozdro. Pozdro, że go złapałem, a on i tak strzelił. Pozdro, że kurwa on w pokeballu mnie strzelił. Jak ja mam go złapać, jak on ma 1% HP i jest 16%? Nie mam tyle pokeboli. Przestawię się powoli na tier 2 pokebole. Na te pokebole, których jeszcze nie mam odblokowanych. Dzięki mordo za super radę, no. Bardzo, bardzo mi pomogłeś w tej chwili. Trzeba skór nafarmić trochę. Co mi zautomatyzuje w bazie produkcję skór? Wilk? Wilka jak puszczę w bazie, to będzie strał skórami? Wątpię. 6 promil. Bo trochę na brak skór teraz najbardziej jest problem. Tylko że tutaj nie będzie żadnych skór. Ja to powinienem... Olipka, powinienem tam się po prostu teleportować i by było git. A nie tak tutaj biegać, przecież tutaj nie ma nic, co skóry daje. Ty, co tu się? Ty, jest tutaj gdzieś jakiś shiny Pokémon. Na górze chyba. Ta, na górze siedzi. Ciekawe, jaki shiny Pokémon tam jest. No i tak raczej będzie ciężko złapać. O, widzę tam. Ty, to jest lisek. Shiny lisek tam łazi. Ale mam pancerz rozdupiony, więc tak. O, tam są liski. Dawaj te liski walimy na łeb. Tylko jelenia użyjemy zamiast tego, zamiast Chileta, bo Chilet jest trochę zmasakrowany niestety. Atakuj! Kurde, ustawiam ich na agresywność, ale te cymbały skończone nie atakują agresywnie, nie? Jakby ja muszę zaatakować, żeby one ruszyły, nie? O, fajnie. Ała, nie mam tarczy, pozdro. Dobra, no dwie skóry już mamy tutaj z lisków. O, jest Wiksy, ty! Czekaj, czekaj, uspokójcie się, uspokójcie się, bo... No jest Wiksy, pasuje. No i będą skóry, można, można. Nalamy się. Ty, a tu co się dzieje? O dzika świnia tutaj atakuje chłopów. Daj tą dziką świnię też. O kurwa, i po dzikiej świni. Dobra, nieważne, nie było tematu. Ale skóra wypadła, nice. Na 14 dopiero lepsze te dwa levele jeszcze nam brakuje. Dużo. <gasps> Siodło na Chileta na 13. Pogers. I lodówka. I kusza. O, kusza będzie też dobra fest. Królowa wszystkich alpak. Ja cię pierdolę. Supreme Fluff Commander. Holy shit, tu będzie ostra bitka, tu będzie trzeba się przygotować. Jak to jest na 23, to jeszcze daleka droga, żebyśmy my to zaatakowali. <gasps> Pikachu! Raichu właściwie. I fuck! Zaatakują go czy nie? No ustawiłem ich na komendę i zobacz, i nie atakują, nie? Zobacz. No jest to AI tych Pokemonów, to no jest bieda City, nie? Generalnie, bieda City straszna. Nie, nie! Już!
Pasuje. To jakiś trader pewnie jest, co? Zgadłem? Ta, trader, zoba. Siemano. Witam. Sell. O, i z tego mogę sprzedawać, zoba. Za golda normalnie. Opychamy Pokemony. To jak to sprzedać? A, dobra, ten, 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 ten. Pasuje. Sprzedaję to w pizdu. Pasuje. A co mogę kupić? Krowę za 5000 golda mogę kupić. Ale ceny, ty! Tutaj tego tradera to chyba... No kogoś chyba na łeb trochę się rzuciło. Lisa za 3000 golda? Panie, wychodzę stąd. A ten co? Ever explore the cave? I've heard the caves are home of loads unique pals. What's more, there even treasure. No jak w Arku, wiadomo, że w jaskiniach fajne rzeczy są, whatever. A ty co? Wandering Merchant, co ty masz? Buy. Witch Hat Schematic, Long-Eared Headband Schematic, Farming Hat Schematic. O, mogę kupować te pokebole. Szkoda, że tych lepszych nie mogę kupować. Jajka, skóry mogę kupować, ale drogo to wszystko. A sprzedać? Co mogę? Niedużo w sumie. No, niedużo tu mogę sprzedać. Coś tu jeszcze mieszka? Zabita dechami jakaś polska wiocha, daj spokój. Tam chłop jakiś chrapie, widzę go. Wstawaj, wstawaj, pobudka. Aha, po prostu tak. Dobra, zjeżdżamy stąd. Wracam do bazy.